Czy zdarzyło Ci się położyć do łóżka po całym dniu, a Twój mózg zamiast zasnąć rozpoczął maraton myśli? Wracają problemy z pracy, niezręczne sytuacje sprzed lat, albo zaczynasz planować przyszłość do trzeciej w nocy. Dlaczego tak się dzieje właśnie wtedy, gdy najbardziej potrzebujemy spokoju? W tym odcinku wyjaśnię, co mówi na ten temat psychologia i neurobiologia. Jakie mechanizmy w mózgu uruchamiają się przed snem? Jak działa hormon stresu i hormon snu? Dlaczego pamiętamy niedokończone sprawy? A na koniec poznasz sposoby, jak uciszyć gonitwę myśli i spokojnie zasnąć. Przejście ze stanu czuwania do snu. Moment, w którym kładziesz się spać, nie jest prostym wyłączeniem świadomości. Jest to złożony proces neurofizjologiczny. Organizm przechodzi przez stan graniczny między czuwaniem a snem. To według klasyfikacji faz snu N R E M tak zwane stadium N jeden. Zachodzą wtedy zmiany w aktywności mózgu. Kora przedczołowa, odpowiedzialna za myślenie racjonalne, planowanie, analizę i kontrolę zachowania, zaczyna stopniowo zmniejszać swoją aktywność. Z kolei obszary mózgu powiązane z emocjami i pamięcią, przede wszystkim ciało migdałowate, czyli ośrodek przetwarzania strachu i zagrożeń, oraz hipokamp, odpowiedzialny za konsolidację wspomnień i skojarzenia z pamięci krótkotrwałej do długotrwałej, mogą w tym czasie pozostać aktywne. Wskutek tego pojawia się przewaga emocjonalnego przeżywania nad chłodną, logiczną oceną. Problemy, które w ciągu dnia wydawały się neutralne, teraz mogą być odbierane intensywniej i bardziej dramatycznie. Dodatkowo pojawia się stan hipnagogiczny. To przejściowe stadium, które bywa bogate w luźne obrazy, myśli i wspomnienia. Podczas hipnagogii często występują mimowolne i wyobrażone doznania. Są one określane jako halucynacje hipnagogiczne. siedemdziesiąt procent osób doświadcza tych halucynacji, które mogą objawiać się obrazami, dźwiękami, a nawet wrażeniem ruchu. Mózg pozbawiony silnych bodźców zewnętrznych zaczyna bardziej swobodnie kojarzyć myśli, często w sposób nieuporządkowany. Dlatego właśnie tuż przed snem mogą pojawiać się zarówno kreatywne pomysły, jak i uporczywe powroty do trudnych tematów. Efekt Zeigarnik. Zjawisko to zostało opisane w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku przez rosyjską psycholożkę Blumę Zeigarnik. Zaobserwowała ona, że kelnerzy w kawiarni w Berlinie znacznie lepiej pamiętali otwarte zamówienia niż te, które już zostały zrealizowane. Kiedy klient zapłacił i sprawa była zamknięta, pamięć o szczegółach szybko zanikała. To doprowadziło do wniosku, że umysł przechowuje w stanie aktywnym sprawy niedokończone. To tak, jakby tworzył napięcie poznawcze, które domaga się rozwiązania.
Dlaczego ujawnia się przed snem? Brak dystraktorów. W ciągu dnia bodźce zewnętrzne odciągają uwagę, ale wieczorem, gdy kładziemy się w ciszy, umysł nie ma czym się zająć i automatycznie sięga do otwartych spraw. Naturalny przegląd dnia. Badania nad pamięcią pokazują, że przed snem mózg dokonuje swoistego bilansu, analizuje, co udało się zrobić, a co pozostaje niedokończone. Napięcie poznawcze, a emocje. To, co nieukończone, nie tylko wisi w pamięci, ale też generuje dyskomfort emocjonalny. Dlatego szczególnie problemy osobiste i zawodowe łatwo przebijają się w tym czasie do świadomości. Rola kortyzolu i melatoniny. Kortyzol, hormon stresu i czuwania, jest wydzielany przez korę nadnerczy i reguluje rytm dobowy organizmu. Jego poziom zmienia się w cyklu dobowym, tak zwany rytm okołodobowy kortyzolu. Najwyższy jest rano, co pomaga nam się obudzić i być aktywnym. W ciągu dnia stopniowo spada, a najniższy powinien być wieczorem i w nocy, co ułatwia zasypianie. Kortyzol działa jak naturalny pobudzacz, podnosi poziom glukozy we krwi, zwiększa czujność, a także aktywuje układ współczulny. Problem pojawia się, gdy wieczorem poziom kortyzolu nie spada wystarczająco. Dzieje się tak na przykład przy przewlekłym stresie, zaburzeniach lękowych, depresji, nadmiernym korzystaniu z urządzeń elektronicznych przed snem, ponieważ światło niebieskie może opóźniać spadek kortyzolu. Ciało wtedy jest w trybie walki lub ucieczki. Objawia się to przyspieszonym biciem serca, gonitwą myśli i trudnościami w wyciszeniu. Melatonina zaś to hormon snu. Wytwarzana jest w szyszynce pod wpływem sygnałów z zegara biologicznego w podwzgórzu. Jej produkcja zaczyna się po zmroku, osiągając szczyt w środku nocy, a rano spada. Melatonina nie jest środkiem nasennym w sensie farmakologicznym. Jej zadaniem jest synchronizacja rytmu okołodobowego i sygnalizowanie organizmowi, że pora spać. Ułatwia obniżenie temperatury ciała i spowolnienie procesów metabolicznych, przygotowując organizm do regeneracji. Problem pojawia się, gdy jej wydzielanie zostaje zaburzone, na przykład przez ekspozycję na światło niebieskie, takie jak ekrany telefonów czy komputerów, nieregularne godziny snu i czuwania oraz stres. Wysoki kortyzol może tłumić naturalną produkcję melatoniny. Można powiedzieć, że kortyzol i melatonina działają jak dwaj przeciwnicy na huśtawce. Kiedy kortyzol jest wysoki, melatonina jest niska. Dzieje się to w dzień podczas aktywności. Kiedy melatonina rośnie, kortyzol powinien spadać. Dzieje się to w nocy podczas odpoczynku. U osób zestresowanych, cierpiących na bezsenność czy żyjących w szybkim tempie, równowaga ta zostaje zaburzona.
Organizm dostaje sprzeczne sygnały. Melatonina mówi czas spać, a kortyzol mówi bądź czujny, zagrożenie w pobliżu. To sprawia, że umysł jest rozgrzany i zamiast odpoczywać zaczyna analizować problemy. Badania wykazały, że u osób z bezsennością poziom kortyzolu wieczorem i w pierwszej połowie nocy jest znacznie wyższy niż u osób zdrowo śpiących. Z kolei suplementacja melatoniny może ułatwiać zasypianie u osób z zaburzeniami rytmu okołodobowego, choć jej skuteczność w klasycznej bezsenności jest umiarkowana. Hiperkognicja i ruminacje. Termin hiperkognicja w psychologii snu odnosi się do sytuacji, gdy mózg nadmiernie koncentruje się na jednym zagadnieniu. Przetwarza je w sposób nieproporcjonalny do rzeczywistej wagi. Zamiast naturalnie zwolnić i przejść do spoczynku, umysł nakręca się coraz bardziej. Przykładowo, ktoś kładzie się spać do łóżka z myślą jutro mam ważne spotkanie i zamiast odłożyć tę myśl, zaczyna rozważać każdy możliwy scenariusz. Wraca do niej wielokrotnie, analizując szczegóły. Ruminacje zaś to myśli krążące w kółko. To forma powtarzalnego, natrętnego analizowania, które nie prowadzi do rozwiązania problemu. W literaturze psychologicznej określane jest jako powtarzalne negatywne myślenie. Ruminacje najczęściej dotyczą niepewności co do przyszłości, co jeśli jutro pójdzie źle, poczucia winy lub błędów z przeszłości, mogłem, mogłam zachować się inaczej, własnych niedoskonałości, ciągle coś zawalam. Kluczowe jest to, że ruminacje nie przynoszą rozwiązania. Dzieje się tak, ponieważ kora przedczołowa, czyli centrum racjonalnego myślenia, działa przed snem dużo słabiej. To, co pozostaje, to ciągłe, emocjonalne mielenie tego samego problemu. W badaniach nad bezsennością ruminacje wieczorne uznano za jeden z głównych czynników podtrzymujących bezsenność psychofizjologiczną. Osoba, która zaczyna źle spać, myśli: znów nie zasnę, jutro będę zmęczony, zmęczona. Ta myśl wywołuje lęk i czujność. To z kolei faktycznie utrudnia sen. Tworzy się błędne koło bezsenności. Badania pokazują, że osoby cierpiące na ruminacje mają wieczorem wyższy poziom aktywności mózgowej w porównaniu do zdrowych osób. Ich mózg zachowuje się tak, jakby nadal pracował w trybie dziennym. Konsekwencje długotrwałych ruminacji: wydłużenie czasu zasypiania, latencja snu, częstsze wybudzenia w nocy, poczucie braku wypoczynku mimo przespanych godzin, zwiększone ryzyko depresji i zaburzeń lękowych. Funkcja adaptacyjna. Jaki jest ewolucyjny sens wieczornego czuwania? U naszych przodków życie toczyło się w warunkach, gdzie noc niosła realne zagrożenia, drapieżniki, wrogo nastawione grupy, brak schronienia. W takiej sytuacji mózg, który jeszcze przed snem przeglądał potencjalne problemy, dawał przewagę adaptacyjną, czyli lepsze przygotowanie do obrony, planowanie strategii polowania czy migracji następnego dnia oraz kontrola nad ogniem i czuwanie przy obozowisku.
Myślenie o problemach przed snem działało więc jak mechanizm bezpieczeństwa. Przypomnienie, które mówiło: zanim zamkniesz oczy, upewnij się, że jesteś gotowy, gotowa na to, co może się zdarzyć. Dlaczego dziś to przeszkadza? Współczesne problemy różnią się jakościowo od tych dawnych. Są abstrakcyjne, na przykład deadline w pracy, kredyt czy egzamin. Mają charakter długoterminowy, a nie natychmiastowy, tak jak u przodków. Nie dają się rozwiązać przez krótkie przygotowanie wieczorem. Nasz mózg wciąż działa według starych, ewolucyjnych schematów. Traktuje stresory psychologiczne tak, jakby były realnym zagrożeniem życia. W efekcie, zamiast zwiększać bezpieczeństwo, powoduje to przewlekłe napięcie, problemy ze snem i słabszą regenerację. Badania nad snem pokazują, że brak głębokiej regeneracji w wyniku ruminacji i bezsenności obniża zdolności poznawcze, zmniejsza odporność immunologiczną, zwiększa ryzyko chorób metabolicznych i sercowo-naczyniowych. Innymi słowy, mechanizm, który kiedyś chronił, dziś w nadmiarze niszczy zdrowie. Praktyczne sposoby radzenia sobie z wieczornymi zmartwieniami. jeden. Notatnik przy łóżku. Efekt Zeigarnik mówi, że niedokończone sprawy utrzymują się w pamięci roboczej. Zapisanie ich na papierze daje mózgowi sygnał, to już jest zabezpieczone, mogę odpuścić. Jak to stosować? Przed snem zapisz wszystkie zadania, które masz do wykonania kolejnego dnia. Dopisz krótkie wskazówki, na przykład jutro o dziesiątej zadzwonię do osoby X. Zamknij notes, symbolicznie zamykając dzień. Według badań z dwa tysiące jedenastego roku zapisanie planu działania zmniejsza natrętne myśli i poprawia zdolność koncentracji. Samo planowanie uwalnia umysł od konieczności ciągłego przypominania sobie o sprawie. dwa. Techniki oddechowe. Oddech wpływa bezpośrednio na układ nerwowy. Powolne, głębokie oddychanie aktywuje układ współczulny, obniżając tętno i poziom kortyzolu. Ćwiczenie cztery, siedem, osiem. Weź wdech nosem, licząc do czterech. Wstrzymaj oddech na siedem sekund. Wypuść powietrze ustami, licząc do ośmiu. Powtórz cztery osiem razy. Inna opcja to oddech kwadratowy lub oddychanie pudełkowe. To technika relaksacyjna polegająca na wdechu, zatrzymaniu oddechu, wydechu i kolejnym zatrzymaniu oddechu, gdzie każda z tych czterech faz trwa tyle samo, zazwyczaj cztery sekundy. trzy. Trening wyobrażeniowy, czyli wizualizacja. Wyobrażenie sobie spokojnych scen aktywuje podobne obszary mózgu, które działają podczas realnego przeżywania tych samych sytuacji. W E E G, badaniu oceniającym aktywność elektryczną mózgu, widać, że wizualizacja zmniejsza aktywność w obszarach odpowiedzialnych za ruminację.
Jak stosować? Połóż się wygodnie i zamknij oczy. Wyobraź sobie szczegółowo miejsce, które kojarzy Ci się z bezpieczeństwem, na przykład plaża, las czy dom z dzieciństwa. Zadbaj o takie detale jak dźwięki czy zapachy. Gdy myśli uciekają, łagodnie wracaj do obrazu. cztery. Rytuał wyciszający. Nasz mózg lubi rutynę. Stałe zachowania przed snem dają mu sygnał, że pora spać. Ostatnie trzydzieści do sześćdziesięciu minut przed snem spędzaj w spokojnej atmosferze. Wyłącz ekran telefonu czy komputera. Wybierz aktywność relaksującą, weź ciepłą kąpiel, poczytaj książkę, posłuchaj spokojnej muzyki czy napij się herbaty ziołowej. Staraj się chodzić spać o podobnej godzinie, to reguluje rytm dobowy. pięć. Przekierowanie uwagi. Leżenie w łóżku i bezskuteczne próby zaśnięcia tylko wzmacniają ruminację. Terapia poznawczo-behawioralna bezsenności zaleca przerwanie tego błędnego koła. Jak stosować? Jeśli nie możesz zasnąć dłużej niż piętnaście dwadzieścia minut, wstań. Zajmij się czymś spokojnym i neutralnym, takim jak czytanie lekkiej książki, układanie puzli czy słuchanie cichej muzyki. Unikaj ekranów i jasnego światła. Wróć do łóżka dopiero, gdy poczujesz senność. sześć. Dodatkowe strategie. Mindfulness, czyli praktyka świadomego, nieoceniającego skupiania uwagi na chwili obecnej. Pozwala na rozwój samoświadomości, redukuje stres i poprawia dobrostan psychiczny. Praktykę tę można rozwijać przez medytację, techniki oddechowe i skanowanie ciała, a jej celem jest redukcja stresu, poprawa koncentracji i wspieranie zdrowia psychicznego. Relaksacja mięśni Jacobsona, zwana również jako progresywna relaksacja mięśni, to technika opracowana przez amerykańskiego lekarza Edmunda Jacobsona. Polega ona na systematycznym napinaniu i rozluźnianiu poszczególnych grup mięśniowych. Celem jest uświadomienie sobie różnicy między napięciem a relaksem, co pozwala na redukcję stresu, napięcia psychicznego i fizycznego, a także poprawę jakości snu. Praktyczne sposoby radzenia sobie ze zmartwieniami przed snem opierają się na trzech filarach. Odciążenie pamięci roboczej, na przykład notatnik. Uspokojenie ciała i układu nerwowego, na przykład ćwiczenia oddechowe i relaksacyjne. Oraz zmiana warunków i rutyny, przekierowanie uwagi na coś innego niż problemy. Dzięki temu zamiast myśleć o problemach, można pomóc mózgowi naturalnie przejść w tryb snu i regeneracji. Podsumowanie. Przed snem myślimy o problemach, ponieważ mózg daje nam dostęp do spraw niedokończonych. W tle działają mechanizmy biologiczne, takie jak kortyzol czy spadek aktywności kory przedczołowej. Działają również mechanizmy psychologiczne, takie jak efekt Zeigarnik czy ruminacje, oraz ewolucyjne, takie jak czuwanie przed zagrożeniem. Zjawiska te można złagodzić przez rytuały wyciszające, notowanie, techniki oddechowe i świadome przekierowanie uwagi.
Dlatego, jeżeli chcecie się pozbyć problemów ze snem, powinniście zadbać o jego codzienną higienę. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam w tym pomoże. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!